Rzeczy. Tu na górze jest na przykład 20 Anniversary Macintosh, jego opakowanie, dlatego to nie jest takie ciężkie. Jego oryginalne opakowania. <clears throat> Poniżej tutaj są monitory takie płaskie, Apple Studio Display, jeden iMac, a tu oryginalnie są Macintoshy takie jak widać. Nawet nie wiedziałem, że mam taki ładny karton, dzisiaj go odnalazłem.
O.
<laughs> Do iMaca. Był gdzieś na dnie zakopany z innymi kartonami, więc niespodzianka. Naprawdę w ładnym stanie jeszcze
No ładnie się zachował.
od klawiatury. iMac już pojechał, bo nawet nie wiedziałem, że mam karton. To przecież no, wszystko, klawiaturka.
Klawiatura?
Bardzo, bardzo żółkły.
O.
Pierwsza przeglądarka www, pierwsza strona www była na tym zrobiona. Gra Doom, gra Quake. Miał świetny system i bardzo łatwo można było tworzyć nowe aplikacje czy nowe gry, bo system był oparty na architekturze takiej obiektowej. Można było dowolne klocki sobie łączyć ze sobą i tworzyć. Więc wykorzystywali Nexta do tego.
Moja przygoda z Apple, praca na tym komputerze i z tym systemem zaczęła się w 1995 roku, kiedy otrzymałem od swoich rodziców pierwszy zestaw Power Mac 7200. Przez kolejne lata pracowałem zawodowo na komputerach Apple i zmieniałem modele na coraz nowsze, sprzedając te poprzednie.
Pierwszy Power Mac G4 to był, od niego się wszystko zaczęło. W 2014 roku kupiłem go tak po prostu z czystej ciekawości, żeby sobie pograć w jakieś stare gry, zobaczyć aplikacje, które miałem na płytach CD z różnych gazet, jakieś prezentacje, projekty architektoniczne, bo kiedyś architekturą się też zajmowałem i wszystko było zarchiwizowane w tych starych systemach. Także to był początek, a potem był pierwszy Macintosh Classic, no i tak im bardziej wczytywałem się w historię Apple, poznawałem ciekawostki różne, anegdoty, no to wciągało mnie to coraz bardziej.
Gdy komputerów zaczęło przybywać, w moim gabinecie się już nie mieściły na wszystkich półkach i zaczęły pojawiać się w salonie, stwierdziłem, że założę muzeum, poświęcę właśnie na to cały swój duży pokój, a w sypialniach i w pokoju córki znajdowały się kartony takie fabryczne i inne różne eksponaty, które się nie pomieściły na półkach. Pozbyłem się wszystkich mebli z salonu, tak żeby móc ustawić regały, które sam skonstruowałem. No, nie było to komfortowe. Dom praktycznie wiele stracił z takiego swojego normalnego użytkowania i no, chcąc przyjąć znajomych, rodzinę, no praktycznie to było niemożliwe, chyba że sobie szliśmy do małej sypialni i tam siedzieliśmy na kanapie, która była przeniesiona z salonu. Otworzyłem muzeum 3 czerwca 2017 roku. Przyjechało dużo gości, był też pyszny tort. I tak muzeum funkcjonowało sobie, rozwijało się, ewoluowało aż do 2019, kiedy przeprowadziłem się do Piaseczna, do takiego pofabrycznego dużego budynku w piwnicy. Zaadoptowałem pomieszczenie duże, dosyć 250 m2. I tak we własnym zakresie, razem z przyjaciółmi, z kolegami, z moją dziewczyną, zaadoptowaliśmy to pomieszczenie właśnie na nowe muzeum.
Tutaj na górze stoi Power Mac G3 przemalowany na biało przez jakiegoś fana Apple, którego nie było stać na Apple chyba i kupił sobie samą skorupę. W środku jest PC, tylko sam case. I dostałem go w prezencie, jak otwierałem muzeum w Łosiu. Ktoś go przywiózł. Był bardzo brudny i taki go zostawiłem. I on stał przez 2 lata na zewnątrz, na dachu mojego domu, taki właśnie jako symbol tego, że jest muzeum. Także to są jego takie już naturalne zabrudzenia przez te lata. Apple One, uruchomiłem replikę komputera, pierwszego komputera Apple, który został zrobiony, zaprojektowany przeze mnie, cała budowa, a reszta była już skompletowana z całego świata, podzespoły ściągałem i pomagali mi w tym wolontariusze, taka duża grupa fajnych ludzi, naprawdę zaangażowanych, którzy pomagali mi lutować, programować i robić wszystko, żeby ten komputer ożywić. No i też było jeszcze paru sponsorów, którzy wsparli mnie tak, żeby wykonać obudowę ładną drewnianą z orzecha kalifornijskiego, żeby to wszystko zlutować, także no, dużo ludzi wsparło ten projekt.
No bo nie wiem, jak z pokazywaniem. Kolega jest ze szkoły filmowej, tak?
Tak.
Z warszawskiej, drugie.
Które piętro?
To jest muzeum. Znaczy, to jest kluczyk do największego <laughs> muzeum na świecie, do największej kolekcji. Taki malutki. Właśnie, momencik, zastanowię się, żeby nie przeszkadzać. Tu będzie Apple One w takiej rotundzie, tak żeby ludzie z zewnątrz też go nie widzieli, więc jeśli będą chcieli go zobaczyć, no to muszą przyjść do muzeum. Podczas takich prezentacji specjalnych, kiedy ja będę się pojawiał i ja będę otwierał te ekspozytory i będę uruchamiał ten sprzęt, bo no jednak większość czasu muszą być zamknięte ze względu na zakurzenie, zapylenie i też jakieś niepowołane dotykanie.
Dobra, to ja uciekam. Może się uda.
No jasne.
Miłego dnia życzę.
Rozumiem.
W każdym kartonie jest mnóstwo sprzętu.
Właśnie, właśnie. Pięknie.
Więc tego jest bardzo dużo. Na pewno wszystkiego nie wykorzystam tu, nie pokażę na wystawie, bo tego jest za dużo.
Jasne, oczywiście.
Ale zobaczymy, ile nam się zmieści w regałach. I to jest pierwszy Apple Watch. Pierwszy zegarek, który pracował z komputerem Apple. Stacja jest podłączona z komputerem, ale sam zegarek przesyła informacje do komputera i na odwrót bezprzewodowo. Bateria już mu niestety padła, rozładowała się.
Baterię trzeba byłoby wymienić.
Także zobaczymy. Byłem już w jednym punkcie zegarmistrzowskim, niestety nie mieli takiej baterii. Tutaj zegarmistrz na ulicy Żelaznej powiedział, że powinien sobie z tym poradzić. To są jeszcze oryginalne baterie Sony z lat 80. Nie spuchły do tej stacji bazowej. No to jest oprogramowanie do Apple II.
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę uprzejmie.
To mamy zegarek elektroniczny z lat 80., o którym rozmawialiśmy wczoraj. To jest zegarek, tak jak wspominałem, który pracował z komputerem, więc może być tak jak pan mówi, że potrzebuje większej mocy. On był nieużywany prawdopodobnie, bo ja widzę, że tu wszystko jest nowe.
Aha, tak, tak, no proszę bardzo.
I sobie pan zajrzy do środka, jaka jest
No tak.
bateria.
23.
I co, rzeczywiście jest taka nietypowa?
Trochę nietypowa, ale to nie jest jakaś tragedia.
Trochę. <laughs> Aha, no dobrze, ale jest szansa, że pan taką znajdzie. Średnica, tak? Jest nietypowa. Tak?
Nie, jest bateria.
A, ma pan? No to pięknie. Czekała.
Tak.
Ja pan.
Nie, no ja mam ich dużo. No dobrze, ale zegarek odpalimy, ale co z resztą, to zadziała reszta?
Będę próbował, musi zegarek działać. Reszta zadziała, tak, bo mam komputer stary z lat 80.
Zadziała.
Jest tu oprogramowanie. No i zobaczymy, czy się to uda synchronizować. Jakiś filmik też pewnie nakręcę, bo to będzie dla mnie wydarzenie duże. <laughs>
<laughs> To się cieszę.
Bo nie ma, no, nawet na YouTubie nie znajdzie pan żadnego takiego filmu o tym zegarku. Także to będzie zupełnie ciekawa historia. <laughs> Ale obraz tu taki <laughs> niedoskonały, żeby cokolwiek
Tak.
<laughs> Widać, ale godzina
zobaczyć. No,
O, widać.
12,
widzisz?
Widać, widać, widać.
12 z minutami, minutkę chyba albo dwie już nabił.
Proszę bardzo.
No cieszę się bardzo, mam sporą satysfakcję, że
Ja również. <laughs> Ja również. Proszę zostawić resztę. Proszę zostawić resztę na szczęście.
dziękuję wzajemnie, to odwzajemni się.
Dziękuję bardzo. Demontujemy tą całą ulicę, Avenue z kartonami, bo mają przyjechać już po weekendzie pierwsze regały i oni będą je tam montować i tutaj takie w kształcie litery L, takie wysokie.
Okej.
Do oporu. Dzisiaj jest ostatni dzień, kiedy możemy coś zrobić.
A, okej.
Teraz jesteśmy w połowie.
No tak.
Już najgorsze za nami. Super.
Tak, teraz mogę się położyć.
Teraz możemy tak odetchnąć z ulgą. Udało się, zobacz, tyle godzin.
No tak, bo to jest na styk.
Wątpili w nas, wątpili w nas.
No pewnie, że tak.
<laughs> Wątpili w nas, to się udało.
Wczoraj ktoś wrzucił o 12 taki szybki przemarsz tutaj przez muzeum, a ktoś inny napisał, czy na pewno jest jutro już otwarcie, skoro tak to wygląda.
Czy na pewno jutro?
Tak.
No to teraz wszystkim udowodnimy, że tak.
Witaj. A z mamą nie przyjechaliście?
Nie, no pracuję w Warszawie.
A, fajnie, fajnie. Super.
No, mogę oglądać, tak, że tak powiem, przysłowiowo?
No. A masz plany?
No właśnie.
Plan zwiedzania? Tak, możesz. Jasne. To jest architekt z Krakowa, z pracowni i pomagał nam projektować całą koncepcję architektoniczną, także nadzorował cały proces stanu surowego i przygotowania wszystkich instalacji tutaj razem z deweloperem, z właścicielem budynku. Kiedy wpuszczamy ludzi? Jak to robimy?
19:05. Dlaczego? Już wszystko gotowe.
Co?
Może już teraz? No dobra.
Czyli potem jakoś zawołamy wszystkich, coś będziemy mówić?
Tak, to już tak w pół, no bo Michał powinien za 20 minut być z...
O wpół do, tak? Dobra, czyli mogą sobie wchodzić i dobra, to ja ich przywitam tylko i...
Tak, zaraz tak. Dobra.
Dobra. Okej. Z grubsza ogarnięte. No dobrze. Zaraz wpuszczamy wszystkich. Dobra. Uwaga. 3, 4. Udało się!
Działa. Witam wszystkich serdecznie na otwarciu Apple Muzeum Polska. To jest muzeum poświęcone historii Apple, technologii, komputerom i całej jego kultury, także tego wpływu, jaki Apple wywarło na społeczeństwo, na nas. Także wystarczy sięgnąć do kieszeni i już wiemy, jaki ten wpływ jest. W tej chwili komputery są uśpione, ale jeden działa, najważniejszy, Apple One. To jest replika komputera, pierwszego komputera, jaki w Apple powstał z 1976 roku. Komputer został podpisany przez Steve'a Wozniaka, także można zobaczyć tam jego autograf. W 2018 roku miałem takie spotkanie osobiste z mistrzem. No i ten komputer w tej chwili sobie tam pracuje i wyświetla program taki testowy, który napisał Steve Wozniak w 1976 roku.
Muzeum w Fabryce Norblina ma dużo większą powierzchnię niż to, które jest w Piasecznie, ale i też ambicja była dużo, dużo większa, żeby zaprezentować w ciekawszy sposób niż to miało miejsce poprzednio. Zaprojektowanie takiej powierzchni, zaaranżowanie, umieszczenie wszystkich funkcji i zaplanowanie też jakichś ścieżek zwiedzania stanowiło dosyć duże wyzwanie, z którym sobie, wydaje mi się, poradziliśmy bardzo dobrze.